Cześć moi drodzy, właśnie mam śniadanko moje. Słuchajcie, mam na sałacie po prostu położone, co tu jest? Łosoś, nic więcej, bo nie jestem aż tak bardzo dzisiaj głodna. Ogórek kiszony, oliwki, troszkę fety, jeden dosłownie kawałek i jajko, które mi się ugotowało bardziej na rzadko niż na twardo. Majonez, szczypiorek z ogródka. Słuchajcie, dostawałam przez jakiś czas od Was pytania dotyczące mojej wagi, ile ja ważę w ogóle teraz i w ogóle. Widzicie, że chodzę na siłownię, że nie jem niektórych rzeczy. No i czy to się w ogóle przekłada na moją wagę? Ja Wam powiem tak, ja się zważyłam w styczniu i stwierdziłam, że no w zimę to ja dokoptowałam, że tak powiem, troszeczkę do licznika wagowego. W związku z tym troszeczkę stwierdziłam, że warto się za siebie wziąć i zaczęłam znowu nie jeść po prostu węglowodanów tyle. I zaczęłam chodzić na siłownię, zapisałam się na siłownię i słuchajcie, nawet nieźle mi szło na początku, nie było efektów na wadze, ale były efekty w obwodach. Wiecie, tłuszcz zamieniał się w mięśnie, ciało się robiło bardziej takie zbite, sprężyste, ale na wadze się nic nie zmieniało. Ja też choruję na endometriozę, no i wiecie, ta waga czasami skacze ze względu właśnie na to, że czasami ten organizm nie funkcjonuje tak, jak powinien, no i też brzuch czasami jest większy, wiecie, obwody większe, mniejsze i to jest cały czas takie wahania. Już pomijam, wiecie, że kobiety więcej ważą podczas miesiączki, a później troszkę mniej. I chciałam Wam powiedzieć, że później wytrąciło mnie z tego wszystkiego wyjazd do Polski w kwietniu. Byliśmy w Zakopanem, jadłam węglowodany, odstawiłam całkowicie zdrowe odżywianie, zdrowe według, wiecie, mojej diety, którą ja stosuję. I jadłam wszystko, ponieważ urlop to jest czas, kiedy powinniśmy być szczęśliwi, jeść to, co lubimy, nie ograniczać się zanadto, spróbować. Ja nie byłam w Zakopanem parę lat i bardzo fajnie było mi jeść placek po zbójnicku na przykład, wiecie. Jedliśmy jakieś świąteczne rzeczy, bo byliśmy i na święta, naprawdę imprez było dużo. I jak wróciłam i weszłam na wagę, no to to, co zgubiłam chyba 1,5 kilo do kwietnia dosłownie, to z powrotem jakby mi wróciło. Na początku niby nie, ale po jakichś 3 dniach patrzę, że jednak tak. No i słuchajcie, od tamtego momentu znowu wróciłam po prostu do treningów i normalnych nawyków żywieniowych. Troszeczkę mi się kurczył żołądek z czasem i tak jak mówię, ta waga cały czas tam minimalnie spadała w dół, ale naprawdę uwierzcie mi, że minimalnie, ja się tym nie przejmowałam.
Żyłam sobie normalnie, uważałam na to, co po prostu jem, że nie jem pieczywa, makaronów, wiecie, ziemniaków, nie wiem czego tam jeszcze i po prostu, i słodyczy, więc ta waga sobie tam minimalnie spadała i generalnie można powiedzieć, że od stycznia do tego momentu schudłam 3,5 kilo, a moja waga, bo to Was najbardziej w sumie interesowało, w tym momencie wynosi 59 kilo, równiusieńkie, słuchajcie. Na pewno, może nie na pewno, ale prawdopodobnie jeszcze mi troszeczkę spadnie, bo jakby dalej widzę, że nie jem tak dużo. Na tym talerzu na początku miałam full wypas, teraz mam troszeczkę mniej tych rzeczy i siłą rzeczy będzie pewnie ta waga spadała, chociaż teraz zaprzestaję treningów na 2 miesiące. Wrócę pewnie we wrześniu na treningi. No i ogólnie jestem, słuchajcie, zadowolona. Same treningi dały mi to, że moje ciało jest bardziej sprężyste, tak jakby zbite, że to, że nie jem słodyczy i węglowodanów, nie mam tak opuchniętej twarzy zazwyczaj. Jak się budzę, nie mam, wiecie, takich oczu napełnionych wodą, nie zbiera mi się ta woda tak, tym bardziej, że ja mam problemy hormonalne i u mnie takie zbieranie wody byłoby na bank. Zresztą już to widziałam coraz bardziej. Zmniejszył mi się celulit, ja go nazywam takim starczym trochę celulitem, nie wiem czy dobrze, ale wiecie co mam na myśli. Ja ogólnie mam tendencję do dużego celulitu, więc ogólnie mi się zmniejszył, to i tak już jest sukces w moim przypadku, ale nadal go mam, nie wstydzę się go, mam, bo mam, uważam, że i tak dbam o siebie, jem zdrowo generalnie i ćwiczę, więc to jest najważniejsze, a nie to, jak wygląda wszędzie moja skóra, słuchajcie. Ale tak, obwody mi zmalały, schudłam trochę, czuję się z tym dobrze. To i tak nie jest waga, którą miałam ze 2-3 lata temu, bo jeszcze bym musiała chyba ze 2 kilo zrzucić, mniej więcej to było 57, 57,5, tak wiecie. Więc do tego generalnie chciałabym dążyć i słuchajcie, dobrze mi z tym, co jem, nie ograniczam się, jak mam ochotę raz na 3 tygodnie zjeść kanapkę z bułką, czy nie wiem, loda, to też to zjem, ale już tak racjonalnie nie obżeram się, że tak powiem. No i tyle, moi drodzy. Także mam nadzieję, że zaspokoiłam Waszą ciekawość, a teraz zmykam do jedzenia. Hejka, moi drodzy, witam, witam Was bardzo, słuchajcie, serdecznie. Mamy sobotę i my zaraz zbieramy się z Arturem na car boot sale. Od dzisiaj równo zaprzestaję z siłownią, będą ćwiczenia ewentualnie w domu na 2 miesiące aż. I wrócę już dopiero, słuchajcie, we wrześniu na siłownię. Zawiesiliśmy nasz karnet, no bo będzie dużo wyjazdów, dużo rzeczy i nie będzie na to czasu, więc jeśli trening wpadnie, to takie, wiecie, bardziej w domu. Ale fajnie, że można zawiesić i wtedy płacicie tylko tam opłatę taką, wiecie, 5-10 funtów. Możecie zawiesić i później wrócić już normalnie. No, także tak to wygląda. Mamy poranek, dzisiaj u nas jest bardzo pochmurno, tak jakby miało lunąć i padać, ale nie pada. Dlatego wybierzemy się na tego car boot sale'a. Potem też mamy różne plany, no ale będziecie gdzieś tam ze mną w ciągu dnia, więc sami zobaczycie. Zobaczcie, w ogóle zobaczcie, sam sobie otwiera szafę.
I na dole ma swój domeczek. Gdzie siedzi rabuś w szafie? Gdzie ty siedzisz mi w szafie? A potem, o, takimi rzeczami się bawisz i jest poobgryzane. Tak? Wychodź z szafy, rabuś. Trzeba zawiązać buty. Nie ma karbuda. Więc idziemy na spacer.
I spacer, który ja chciałam iść na.
No i bardzo dobrze, chciałaś na spacer, to idziemy.
Chcę związać moje buty, ale nic nie widzę.
Hej, jak moi drodzy, tak jak mówiłam, my idziemy sobie na spacer. Lila z tatą z przodu, ja z tyłu troszkę, żeby się do Was odezwać. W ciszy i spokoju chciałam powiedzieć. Ludzie sobie spacerują. Idealna jest dzisiaj pogoda, bo jest 20 stopni, nie ma słońca, wieje lekki wiaterek, ale jest tak, wiecie, ciepło. No i zbieramy się niedługo, jak wrócimy, jedziemy, słuchajcie, prawdopodobnie do Ikei. Potrzebujemy przede wszystkim rolek do odkłaczania kłaków rabusia. No ale zobaczymy, co tam jeszcze nam wpadnie. Artur musi kupić sobie obieraczkę, bo mamy jedną. Mieliśmy dwie, ale jedna się gdzieś zapodziała. On lubi bardzo taką, pokażę Wam w Ikei, podłużną. No ja nie wiem, może jakiegoś kwiatka. Zobaczymy. Co? Tu bardzo dużo jeżyn rośnie.
Tak, jest bardzo dużo tutaj.
Na kwiaty dla mnie zrywasz, to kurde. <laughs>
Nie mam żadnego nożyka.
Nie musi być nożykiem.
You always make me feel like, oh yeah, you. You never leave my thoughts alone, yeah, you. You're the reason I'm going out my mind. I just can't stop thinking about you. Take it away, feeling too good to me. Chilling all day, all in your space is where I wanna be. Here in this room, what did you do? I just can't get enough. Too caught up in your love. I've been trying to forget, but you won't let me. Something in my brain won't.
My już w drodze jedziemy do Ikei. Powiem Wam, że nasze dziewczyny nie cierpią jeździć do Ikei, dlatego ich z nami teraz nie ma, po prostu nie znoszą. Jeszcze Mati to jako tako, ale Lila to pamiętam, że nigdy nie lubiła. No ale nie zagościmy tam długo, bo później jedziemy na posiadóweczkę do rodzinki, także jedziemy do Łukasza, do Klaudii i będziemy sobie dzisiaj z nimi spędzać. Dobra, kończę, bo muzyczka gra i nie chcę, żeby mi wykryło prawa.
Take it away, take it away, feeling too good to me. Chilling all day, all in your space is where I wanna be. Here in this room, what did you do? I just can't get enough. Too caught up in your love. I've been trying to forget, but you won't let me.
Usiadłam sobie, słuchajcie, właśnie na mega wygodnej jakiejś sofce. O, właśnie coś takiego powinnam mieć, żeby nam się tak boki nie brudziły, słuchajcie. I nie wiem, czy to nie kupię. Ile to kosztuje? 12 funtów. Sporo, słuchajcie, za taki kawałek. Zobaczcie.
Ale to by się nawet przydało, albo właśnie kocyk. Zaraz popatrzę, może jeszcze coś w podobie będzie, słuchajcie. Ale fajna sofka. Zaraz wam ją pokażę w ogóle, zobaczcie. Taka. I ona jest w kolorze takim jasnym, jakby niebieskim. Podoba mi się. Fajnie.
Tak jak ja sobie siedzę nieraz, no nie? I wiesz, i brakuje mi tutaj jakiegoś takiego na laptopa.
Stoliczek. No, powiem ci, że fajnie to wygląda. Ej, tam masz czarne te boki, co ja trzymam w ręku. Zobacz.
I've been hanging by myself, asking for help, but nothing seems to work on you. Yeah, you always make me feel like, oh yeah, you never leave my thoughts alone, yeah, you're the reason I'm going out my mind.
Zobaczcie, my ten regał, co mamy w pokoju, to można wymieniać sobie fronty i teraz są jakieś nowe, które nam się podobają, na przykład te. No i kiedyś moglibyśmy sobie normalnie wymienić, słuchajcie, na takie. Lub te są też bardzo ładne. No, my mamy szklanych część na wysoki połysk i takie, słuchajcie, zielone, ale inne, bo to kiedyś były inne zielone, a teraz są inne.
Wazon?
No wazon, wazon, mój drogi. No ta jest bardzo ładna.
Zobacz, jaka cegura
Ten kamień, no to mówiłam ci o tym kamieniu. Piękny jest. Moi drodzy, mega mi się podoba ta kuchnia, mimo że jest czarna. Zobaczcie, jaki jest ten kamień fajny. Tutaj jest jeszcze spiżarka. Fajny klimat, lubię taki. W ogóle jest dużo, słuchajcie, bardzo fajnych rzeczy dzisiaj.
Co, czemu robisz to zdjęcie?
Nie, chciałam nagrać i pokazać tak.
Można się przewrócić.
Zobaczcie, takie są dywany wełniane z Ikea. Tutaj macie cenę. Jest taki, taki, a my mamy dokładnie, słuchajcie, ten. I dokładnie chyba nawet w tym wymiarze. A jest jeszcze cały taki, ale ten się może, słuchajcie, zaciągać, więc wam nie polecam. Polecam wam ten. Chociaż teraz nie wiem, czym takiego nie wybrała.
Where I wanna be, here in this room, what did you do? I just can't get enough.
Siema, moi drodzy, już po Ikei. Powiem wam szczerze, że kupiłam bardzo mało rzeczy. Kupiłam świeczkę dla Klaudii w prezencie. Mam ją w torebce w ogóle, słuchajcie. Może wam nawet pokażę, albo wam nie pokażę, bo nie chcę teraz grzebać. Bo już wchodzimy do Tesco, chcemy jeszcze kupić winko. Idziemy w gości w końcu, nie? Także kupujemy winko i śmigamy. Już jesteśmy blisko Łukasza i Klaudii na swoich starych, słuchajcie, śmieciach. Słuchajcie, już jedziemy do Klaudii i Łukasza, kupiliśmy winko. I chciałam wam pokazać taką świeczkę kupiłam dla Klaudii i powiem wam, że ona cudnie pachnie. I tak się przyglądam, czym ona pachnie. I nie wiem, wiesz, Artur? Trochę jak brzoskwinią, ale nie jest napisane, a ja nawet po tym rysunku, patrz,
Mhm.
nie można wywnioskować.
Właśnie byliśmy u Łukasza i Klaudii, wracamy i zajechaliśmy do Winter Stream Farm, żeby zabrać, słuchajcie, jakieś jedzonko dla dziewczynek.
I just can't stop thinking about you. Take it away, take it away, feeling too good to me. Chilling all day, all in your space is where I wanna be. Here in this room, what did you do? I just can't get enough. Too caught up in your love. I've been trying to forget, but you won't let me. Something in my brain wants you. I've been hanging by myself, asking for help, but nothing seems to work on you.
Siemka moi drodzy, tu się z Wami witam. Przyszłam sobie właśnie z śniadaniem. Mam czereśnie, mam pomidorki, majonez i kurczaka smażonego z serem żółtym. Mam lekturę, książkę. Wczoraj mi Klaudia pożyczyła dwie książki. Zaczęłam czytać, już się wciągnęłam, wiem, że książka będzie świetna. No i witaminkę C, także tak zaczynam niedzielę, słuchajcie, pełen relaks. Życzę Wam również miłego dnia, jakikolwiek macie teraz właśnie dzień w tygodniu, jak to oglądacie. Siemka moi drodzy, słuchajcie, przyjechaliśmy z Arturem pochodzić troszeczkę po mieście i pozałatwiać parę spraw, ale mnie rozczuchrał wiatr. Taki jest wiatr, słuchajcie. A ja dzisiaj głowy w ogóle nie myłam, myję dopiero jutro, więc przepraszam Was za mój świetny wygląd. Ale pokażę Wam, co kupiliśmy, tylko się ogarnę chociaż odrobinkę. Byliśmy w takim polskim sklepie, Delikatesy on się nazywa, ale jest tam dużo fajnych dosyć rzeczy. I już Wam pokazuję. I byłam też, słuchajcie, w Charitasach. W jednym, sorry, co ja mówię, w jednym, ponieważ jest niedziela i jest późno, już są pozamykane, więc byłam w jednym Charitasie i byliśmy w polskim sklepie. Już Wam pokazuję, co kupiłam. Kupiłam taką czarną jeansową, fajną spódniczkę z guziczkami. Ja mam taką niebieską. Ona jest, słuchajcie, z H&M-u. I to jest rozmiar X europejskie 32, czyli taka XXS-ka. I wydaje mi się, że ona będzie fajna dla Lileczki. I zapłaciłam za nią 3 funty. Następnie wzięłam taką różową w kwiatuszki. Mam nadzieję, że spodoba się Mati. Ona ostatnio lubi różowy. I ona jest taka typowo letnia, ona jest z Primarka i kosztowała, słuchajcie, 4 funty. Więcej niż ta jeansowa z H&M-u. Ale fajna, fajna. Zobaczymy, czy Mati się spodoba. I tą kupiłam z myślą o sobie. I ona jest napisane, że to jest Shein XS, więc możliwe, że nie będzie dobra dla mnie, tylko będzie też dla Mati za 4 funty. Ale zobaczcie, ona jest fajna, bo jest taka troszeczkę jakbyście grali w tenisa. Także takie fajne spódniczki dorwałam, nic fajniejszego nie było. I w polskim sklepie robimy food haul w samochodzie, słuchajcie.
Dobra, zaczniemy od przypraw. Przyprawa, słuchajcie, do pizzy. Papryka słodka, bo przyprawy mi się pokończyły. Zioła prowansalskie, grillowane bakłażany i cukinie, jakiś przepis jest z tyłu. I tutaj mamy curry. Następnie, słuchajcie, co ja tutaj mam? Sos włoski. Wzięłam trochę takich sosów właśnie do sałatek, bo dziewczyny też robią ostatnio sałatki. I tak, wzięłam włoski z bazylią oregano, wzięłam czosnkowy, tutaj jeszcze jeden czosnkowy i jeszcze jeden chyba włoski. Tak, także 4 takie sosiki. Wszystko mi będzie spadało. Kolejna rzecz, słuchajcie, jak zobaczyłam, że są góralskie specjały z Zakopanego, mini gołka z polskiego mleka, czyli oscypki, no to mówię, no nie, no ja to muszę kupić. A teraz patrzę, że z tyłu jest data, że jeszcze tylko 2 dni są dobre, więc jak wrócę, to prawdopodobnie dzisiaj je zjem, albo jutro najpóźniej te oscypki. Kupiłam precelki. Kupiłam te precelki już z myślą o Liluni Kampie za tydzień, słuchajcie. I stwierdziłam, że wezmę dla niej parę takich rzeczy, przekąsek do plecaka na drogę. Mam otwarte drzwi, a wieje strasznie wiatr, słuchajcie, i aż mi je otwiera. Kupiłam draże korsarze i wybrałam kokos white. Mam nadzieję, że to też dla Lili będzie fajna przekąska. Kupiłam bardzo fajny makaron czaniecki, nitka krótka, walcowana. Jajeczny makaron, 9 minut gotowania. Kolejne rzeczy. To kupiłam batony proteinowe. One były drogie, bo jeden kosztował chyba funt 80, słuchajcie, funt 79. Ale zobaczyłam, że tylko one są bez dodatku cukru, więc wzięłam dwa takie fioletowe i wzięłam dwa takie, to jest jeszcze w ogóle napisane, że 7 witamin, magnez, wanilia. Tu jest wanilia z maliną, a tutaj mamy czekoladowy po prostu. I takie 4 batoniczki pyszne. Kolejna rzecz to wzięłam pasztet z indykiem pełen smaku taki. Kolejna rzecz to też wzięłam korsarze dla Matysi, żeby jej nie było przykro. Dwa aromaty do ciast, wiecie, deserów i wybrałam arakowy, nigdy go nie miałam, i wanilinowy. Kolejne rzeczy to czekoladę wzięliśmy. Jedną 64% klasyczna gorzka czekolada z Wedla. Szkoda, że nie 70, no ale kupiłam. A druga gorzka, smak espresso. Ta może być dobra, bo jest nadziewana, słuchajcie. Zawsze to jakaś lepsza alternatywa. Kolejna rzecz to są grześki. Były 3 grześki za funta, więc wzięłam 3 grześki. Dwie dla Lili, prawda? Znaczy tak, po jednym dziewczyny sobie zjedzą, a jeden dla Lili na wycieczkę już będzie. I kolejna rzecz to jeszcze mam kebab, przyprawę. Słuchajcie, I jeszcze kupiliśmy zsiadłe mleko. Jutro możliwe, że zrobimy taki obiadek, bo mamy kalafiora. I tutaj jeszcze, słuchajcie, mam serki rolmlecz, oczywiście, must have. I jeszcze były lizaki, dwa chupa chupsy. Skończyło mi się nagrywanie, więc zobaczyłam, że nie wszystkie zakupy mi się nagrały, więc Wam jeszcze teraz pokazałam. Dobra, chowam te rzeczy, wracamy, słuchajcie, do domeczku i widzimy się już pewnie w kolejnym dniu vloga, czyli jutro. Mam w domu jeszcze dzisiaj do wywieszenia, słuchajcie, pranie. Jutro Matysia ma mega ważny test z matematyki. No i we wtorek Lila ma transition day, a potem jedziemy do dentysty.
Hanging by myself, asking for help, but nothing seems to work on you. Yeah, you always make me feel like, oh yeah, you never leave my thoughts alone, yeah, you. You're the reason I'm going out my mind. I just can't stop thinking about you. Just can't stop thinking about you. Stop, stop.